Bajeczne czytanki.
Tajemnicza gra. W małym miasteczku, w starej bibliotece, czwórka przyjaciół, Ola, Kuba, Zosia i Michał, znalazła tajemniczą księgę. Była duża, pokryta kurzem i miała złocone litery na okładce. Tajemnicza gra. Cóż to może być? Zapytał Kuba, dmuchając na zakurzoną księgę. Może jakaś stara bajka, zgadywała Zosia. Sprawdźmy, zadecydowała Ola i otworzyła księgę. W chwili, gdy dotknęli stron, pokój zawirował, a dzieci poczuły, jakby spadały w nieskończoną dziurę. Po chwili wylądowali na środku kolorowej polany, otoczonej wielkimi grzybami i śmiesznymi drzewami, które zdawały się chichotać. O, ale fajnie! Krzyknęła Zosia. Fajnie? Myślę, że wpadliśmy w kłopoty. Westchnął Michał. Nagle usłyszeli tajemniczy głos. Witajcie w tajemniczej grze. Aby wrócić do domu, musicie przejść 6 wyzwań. Dzieci ruszyły przed siebie, aż dotarły do jeziora, które odbijało wszystko do góry nogami. Nad taflą wody unosił się cienki, drewniany most, ale każdy krok sprawiał, że most stawał się coraz bardziej niewidzialny. Musimy przejść, zanim zniknie całkiem, zawołał Kuba. Ale jak? Nie widzę, gdzie stawiać nogi, spanikował Michał. Na brzegu zobaczyli dziwną zagadkę zapisaną na kamieniu. By widzieć most, patrz na wodę, nie pod nogi. Ola od razu zrozumiała. Musimy patrzeć na swoje odbicie w wodzie. Zrobiła pierwszy krok, potem następny, a reszta dzieci podążyła za nią. Dzięki temu udało im się przejść bezpiecznie. Po przejściu mostu dzieci dotarły do wysokiego, zielonego labiryntu. Gdy tylko weszli do środka, rozbrzmiało dookoła głośne hi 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 i ha ha ha. Co to? Spytał Michał, a jego włosy nagle zaczęły śmiesznie sterczeć. To labiryntu śmiechu, zachichotała Zosia, patrząc na siebie w krzywych lustrach, w których wyglądała jak balon. Dzieci musiały przejść przez labirynt, ale drzwi otwierały się tylko wtedy, gdy ktoś zaśmiewał się do łez. Kuba zrobił najśmieszniejszą minę. Michał zatańczył robota. Ola zaczęła skakać na jednej nodze, a Zosia przewróciła się przez własne sznurówki. Wszyscy śmiali się tak bardzo, że labirynt otworzył przed nimi wyjście. Dzieci wkroczyły do gęstego lasu, gdzie każdy krok wywoływał tajemnicze szepty. Słowa były niezrozumiałe, ale po chwili zaczęły układać się w zdania. Tylko kto słucha, ten znajdzie drogę.
Ola przykucnęła i zamknęła oczy. Wsłuchała się w szepty i usłyszała: w prawo, potem 3 kroki w lewo, potem prosto. Dzięki temu dzieci bezbłędnie wyszły z lasu. Dzieci dotarły do niezwykłego miejsca. Krainy zaginionych dźwięków. Wszystko wokół było dziwnie ciche. Nie było słychać śpiewu ptaków, szelestu liści, a nawet własnych kroków. Coś tu nie gra, powiedział Kuba, choć jego słowa nie wydawały żadnego dźwięku. Patrzcie, jest napis. Ola wskazała na kamienną tablicę, na której widniał napis. Przywróć dźwięki, aby znaleźć wyjście. Dzieci rozejrzały się i zobaczyły porozrzucane wokół instrumenty. Bębenek, flet, trąbkę i skrzypce. Każde z dzieci wzięło instrument i zaczęło grać. Najpierw delikatnie, potem coraz głośniej. Nagle przestrzeń wokół nich zaczęła się zmieniać. Drzewa zaczęły szumieć, śpiew ptaków powrócił, a własne głosy znów były słyszalne. Hurra, udało się! Krzyknął Michał. Na końcu drogi stał wielki złoty zegar. Wskazówki obracały się w złym kierunku, a głos ponownie przemówił. By wrócić do domu, ustaw zegar na właściwą godzinę. Nagle Michał spojrzał na swoje odbicie w jeziorze luster i zobaczył godzinę odbitą na tafli wody. To 12:12, zawołał. Dzieci przekręciły wskazówki zegara, a wszystko wokół zaczęło wirować. Po chwili znów znaleźli się w bibliotece z tajemniczą księgą w rękach. Gdy dzieci wychodziły z biblioteki, spojrzały po sobie z niedowierzaniem. Wszystko wyglądało dokładnie tak samo jak przedtem, ale miały wrażenie, że czas minął inaczej. Następnego dnia dzieci wróciły do biblioteki, ale księga nie pojawiła się ponownie. Jednak gdy Michał przeszukiwał półki, znalazł małą karteczkę ukrytą między książkami. Widniał na niej tylko jeden napis. Do zobaczenia w kolejnej grze. Dzieci spojrzały na siebie z szerokimi uśmiechami. Wiedziały, że to nie była ich ostatnia przygoda.
Bajeczne czytanki. Zasubskrybuj nasz kanał, by usłyszeć więcej.